Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz pozostał, został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o tym świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższa mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełni wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie tak dawno miałem dyskusję i, i ktoś mi bardzo narzekał, że kurczę, ten prolog Janowy jest tak bogaty, jest tak piękny, że ten tekst niesie ze sobą tak wielki przekład, a, a jakoś tak, no za rzadko w kościele. Kiedyś to było częściej, kiedyś to było częściej. No to widzicie, dwa tygodnie nie minęły i mamy tą samą Ewangelię. Nie? Nawet macie kaznodzieję tego samego. Nie? Nie? Ja wiem, że ten tekst kiedyś był rzeczywiście częściej. Kiedyś kapłani uczyli się go na pamięć i kiedy wychodzili do ołtarza, kiedy wychodzili z zakrystii, przychodzili do ołtarza Bożego, to recytowali właśnie prolog Janowy. To, to mówili ten hymn o Słowie, mówili o tym, żeby mieć świadomość, że teraz jak wielką moc ma Słowo, jak to pięknie się łączyło z Eucharystią, że zaraz przez wypowiedziane Słowo, ten odwieczny Logos, ten wielki, nieskończony Bóg stanie się ciałem. Dokładnie tak, jak jest w tym tekście. Dokładnie tak, jak nam głosi prolog Janowy.
Nie jesteśmy pewni, czy Jan go napisał. Cała Ewangelia Jana powstaje, powstaje wokół, wokół uczniów Janowych. Nie wiemy, jak dokładnie znalazł się w Ewangelii. Całkiem możliwe, że, że funkcjonował jako osobny tekst. On jest, popatrzcie, bardzo odważny w takim, takim myśleniu filozoficznym. On jest bardzo otwarty na myśl grecką. Czy Jan mógł mieć aż tak szerokie horyzonty? Czy mógł mieć aż tako, takie pragnienie włączania tej myśli, tej filozofii do, do swojej Ewangelii? Bez względu na wszystko jest obecny. Bez względu na wszystko jest tak ważnym tekstem. Jest tekstem kanonicznym, natchnionym. Jest tekstem, który przekazuje nam niesamowitą głębię. Tak jak dwa tygodnie temu, niespełna. Nie? Mówiliśmy o to, że każdy z nas jest słowem, które Bóg wypowiedział. I teraz to słowo chce, aby zostało przeczytane, żeby można je było w nas zobaczyć, żeby, żeby te, te słowo nie chciało się zamknąć tylko i wyłącznie do, do jakiejś przestrzeni rozważań, ale żeby było czytane przez drugiego we mnie, żebym ja odkrywał, jak Bóg mi wypowiedział mnie całego i do tego dążył. A popatrzmy dzisiaj, że, że w tym podkreśleniu, że oto Bóg, Bóg tak bardzo jest utożsamiany ze Słowem, odkrywa się jakaś Boża natura. Popatrzcie, że przez to, że, że ten tekst, który tak mocno utożsamia Boga ze Słowem, jakby chciał nam mocno powiedzieć, Bóg szuka z tobą kontaktu. Bóg chce, żebyś Go słyszał. Bóg chce, żebyś Go doświadczał. Bóg ciebie zaprasza do relacji, do rozmowy. Nie bez powodu. W Grece rozmowa to jest dialogos. Że, że jest to słowo, które oczekuje odpowiedzi. To, które jest wypowiedziane. Łatwo się o tym mówi. Łatwo, łatwo gdzieś to wyczuwamy, wzrastając w tej kulturze, wzrastając w tej tradycji świadomości religijnej. No ale popatrzcie, to podstawowe określenie, jakim aniołowie, jakie aniołowie wypowiadają przed Bogiem, to jest kadosz, kadosz, kadosz. To, które znamy jako święty. Święty, ale nie bezgrzeszny moralnie, ale nie taki idealny w znaczeniu etycznym. Święty znaczy inny, znaczy oddzielony. Takiego, takiego który, który działa trochę inaczej, który wymyka się naszym zmysłom, jest w przestrzeni, która jest poza naszymi zmysłami.
Jak? Jak więc nawiązać z Nim kontakt? Jak więc z Nim się w ogóle dogadać? No, a w tym wszystkim właśnie On pokazuje, że, że, że chociaż jest taki inny, ten w niebiosach, taki nieosiągalny, to chce być blisko. To chce, to chce wchodzić z nami w relację, to chce wchodzić z nami w ten dialog. No piękny jest taki Bóg. Nie oderwany od rzeczywistości, ale, ale starający się cały czas w niej działać z nami, w niej się objawiać nam, a być blisko. I co więcej, za każdym razem, kiedy człowiek jakoś zerwie ten dialog, za każdym razem, kiedy człowiek gdzieś, gdzieś przerywa tą, tą rozmowę, zaczyna uciekać, to Bóg cały czas inicjuje ją na nowo. To Bóg wychodzi do tej rozmowy na nowo. To Bóg znowu wypowiada słowo do ciebie. Żebyś się nie czuł pogubiony, żebyś się nie czuł opuszczony, żebyś nie miał takiego wrażenia, że no, no nie ma, nie, nie ma jak się w ogóle, nie, nie, nie da się, nic, nie. A on co, ja, ja do ciebie wychodzę. Ja chcę być przy tobie. Ja chcę, żebyś, żebyś mnie doświadczył. Najpiękniej to Słowo Boże, na, najpiękniej ten, ten, ten Boży wyraz skierowany do nas objawił się w Jezusie. Wiecie, my mamy problem, żeby się dogadać z kimś, kto jest innego języka. Nie? Ktokolwiek jeździł trochę na świecie i nie znał jakiegoś języka, to wie, jak to jest trudno. Nie? Już potem nawet gesty nie wystarczą, bo gesty też wiemy, że w różnych rejonach mają inne znaczenia. No więc bieda totalna, nie? Ja czasami mam wesoło, jak bracia z Czech, znaczy ludzie z Czech przyjeżdżają, o coś zagadną. Człowiek wydaje się, że no przecież niedaleko, języki słowiańskie, a to w ogóle nie ma szans, nie? Nieraz to na manowce prowadzi. A co dopiero, jak to są zupełnie inne języki, a co dopiero, jeżeli ktoś nie posługuje się językiem. No i jak, jak ten kontakt chwycić? Jak ktoś, kto jest zupełnie nie tylko z innego kręgu językowego, ale już w ogóle kulturowego. I Bóg, będąc jeszcze dalej, to mówi, a ja chcę być jeszcze bliżej. To, to te słowo chcę, aby stało się ciałem. Przychodzi do nas w Jezusie. W Jezusie, żebyś mógł Go zrozumieć, żebyś mógł Go doświadczyć jak najbardziej, żeby, żeby to słowo wypowiedziane od Boga było, było jak najbardziej widoczne, żeby było na tym samym poziomie z tobą. Żebyś się nie musiał już martwić o to, jak teraz się kontaktować z Bogiem. Nie? Jak, ja, jak mogę się o Nim coś dowiedzieć? Mówi, ja przychodzę i Ci będę objawiał. Ja chcę Ci powiedzieć wszystko o sobie. No w Jezusie się to właśnie dokonało. Że staje się jednym z nas.
On mówi, ja chcę wyjść do twojego poziomu. Ba! To wyjście do, do, do naszego poziomu jest najbardziej radykalne z możliwych. Nie? W takiej przestrzeni, w takim miejscu na ziemi, gdzie co chwilę trwały wojny i co chwilę trwały jakieś okupacje. W takiej przestrzeni, że no akurat nawet miejsca w gospodzie tam za bardzo nie było i trzeba było w stajence. W takiej przestrzeni, że chłód, że niepewność o jutro, że zagrożenie. W takiej przestrzeni, że, że nieważne w jaki ty byś się znajdował, to on ci może powiedzieć, ja cię rozumiem, ja wiem. To możesz patrzeć na niego nie jak na króla z wysokości, jak cesarza, którego, który w ogóle nie wie, czym ja żyję, czego doświadczam, jaki ból mogę przeżywać, ale tego, który przychodzi i mówi, ja wiem, ja przez to wszystko przechodzę z tobą, ja to wszystko przeszedłem. Żebyś nigdy nie miał poczucia, że jesteś zostawiony. Żebyś nigdy nie miał poczucia tego, że, że ja milczę, że nie chcę być przy tobie, że ja nie chcę być z tobą. Ale chcę być z tobą wszędzie, w każdej sytuacji i w każdej będę. Odwieczne Słowo. Amen.